Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Tacy pewni powodzenia i sukcesu byli ci niewidomi. Pytanie tylko, czy pewni swego, czy pewni tego, że dla Jezusa nie ma rzeczy niemożliwych. A może pierwsze drugiego nie wyklucza, a nawet ściśle się ze sobą wiąże? Człowiek schowany za swoimi ciemnościami często uważa siebie za niegodnego żadnych powodzeń, bo przestaje już wierzyć, że może mu się to przydarzyć. Dzisiaj Jezus uzdrawia, przywraca wzrok. To cud i ci chorzy w ten cud wierzą. Ale może dla wielu z nas nie mniejszym cudem byłoby uwierzenie w swoje siły, w miłość bliskich, w prawdziwą przyjaźń, w to, że możemy być lepsi. Najpierw my chciejmy zmian na lepsze dla nas. To nic złego. I zapraszajmy Jezusa z wiarą, że nam pomaga, a trudno nam będzie nie rozgłaszać tych wieści po całej okolicy.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.